Kolejną wbudowaną aplikacją, która już służy raczej organizacji, jest kalendarz. W górnej części kalendarza są cztery zakładki. Klikając w nie kolejno, pokazują nam się dane okresy czasowe: dzień, tydzień, miesiąc oraz rok. Włączę podgląd miesięczny. Dwukrotnie klikając w dany dzień, dodajemy nowe wydarzenie. Wyskakuje nam nowe okno, które możemy uzupełnić. Ok, dwudziestego szóstego marca mam lekarza. W dodaj miejsce wpisuję, gdzie to jest. Po wpisaniu kilku liter włącza się okienko sugestie, z której możemy wybrać dowolną lokalizację. Następnie ustawiam godzinę. Do lekarza mam na godzinę ósmą. I faktycznie myślę, że z godzinę będzie to trwało. Dodatkowo mogę włączyć powtórzenia co dzień, co tydzień, co miesiąc i tak dalej. Jeżeli wiem, że z mojego biura do lekarza jadę piętnaście minut, to zaznaczam piętnaście minut. Następnie jest alert, który może mnie poinformować ileś minut przed rozpoczęciem mojej podróży. No to wybiorę dziesięć minut, potrzebuję, żeby zabrać się z biura. Następnie mogę dodać jakieś osoby i notatki. Klikając w dowolną część kalendarza, wychodzę z tego okna. Moje wydarzenie pojawiło się w postaci napisu, jakiegoś koloru, kolorowej kropki oraz godziny, na którą jestem tam umówiona. Ok, to teraz dodam kolejne wydarzenie, ale tym razem klikając w przycisk plusa. Otworzyło się okno Szybkie tworzenie wydarzenia i tutaj mam spotkanie biznesowe gdzieś tam, więc wpisuję spotkanie. Wyskakuje mi jakaś podpowiedź, która sugeruje mi, że to może być dzisiaj na czternastą piętnastą. Ok, może być. W rubryce siedemnastego marca utworzyło się spotkanie i dodatkowo wyskoczyło mi to samo okienko, które przed chwilą modyfikowałam, ale z lekarzem. I mam spotkanie. Miejsce to może być biuro. I tutaj wyskakują mi jakieś propozycje biura podróży, ale to nie jest to, więc zostawiam po prostu. Na godzinę czternastą piętnastą może być. Z racji tego, że najpierw utworzyłam lekarza, a teraz utworzę spotkanie, chciałabym te dwa wydarzenia trochę rozróżniać. Po prostu patrzę na kalendarz i widzę, mm, to jest takie, a to jest takie. Więc zmienię mu po prostu kolor, klikając w to pop-up menu i wybiorę praca. Przed chwilą zadzwonił mój klient i powiedział, że czternasta odpada i czy możemy przesunąć spotkanie na jutro. Oczywiście nie ma sprawy. W takim razie klikam dwukrotnie na moje wydarzenie i zmieniam datę na jutrzejszą, a godzinę zostawiam tą samą.
Spotkanie przeskoczyło z dnia siedemnastego na osiemnastego. Po drodze okazało się również, że poszłam do ortopedy prywatnie i moja sprawa rozwiązała się. W takim razie mogę usunąć moje przyszłe wydarzenie z dnia dwudziestego szóstego marca. Klikam prawym przyciskiem myszy i wybieram usuń. Do tej pory dodałam wydarzenia w marcu, ale wiem, że w maju będę jechała na zlecenie do Łodzi. W takim razie po kalendarzu mogę przemieszczać się tymi strzałkami. Kliknę kilka razy w bok i jestem w maju. Klikając w dzisiaj, z powrotem przerzucam je do miesiąca bieżącego. Zasada działania tych strzałek działa tak samo w roku i w dniu. Klikając w przycisk kalendarze, otwiera się dodatkowe okno po lewej stronie kalendarza i widnieją tutaj dwie kategorie: iCloud oraz inne. Checkboxy zaznaczone są widoczne w kalendarzu, ale jeżeli je odhaczę, to nie będą widoczne. Otworzę teraz preferencje kalendarza i zobaczę, co tutaj mamy do wyboru. W zakładce ogólne możemy wybrać domyślną aplikację dla kalendarza. I tak to będzie ten kalendarz. Następnie mam do wyboru, ile jest dni w tygodniu, który dzień tygodnia jest pierwszy i jak przewijać widok tygodnia. Następnie dzień zaczyna się o którejś godzinie i kończy o którejś oraz godziny na ekranie. Poniżej są dwa checkboxy, które pokazują kolejno zapisane urodziny w kalendarzu. Po zaznaczeniu tego checkboxa pokazała się kolejna pozycja w zakładce Inne. Po tym jak go odhaczę, znika ona. To samo tyczy się świąt kalendarzowych już ustalonych. I następnie jest checkbox Pokazuj kalendarz zmienny. I mamy do wyboru chiński, hebrajski i muzułmański. Następna zakładka to konta, kolejna to alerty. Do tego kalendarza mam przypisane konto iCloud, żeby wszystko się zapisywało w chmurze. Mogę również wydać, aby zapisywało się tylko na Macu. Wówczas zmiany, które naniosę na komputerze, nie będą dla mnie widoczne na telefonie. Mogę ustawić automatyczne przypomnienia dla wydarzenia. pięć minut przed, dziesięć minut przed i tak dalej. Mogę ustawić, kiedy mam dostać przypomnienie o wydarzeniach całodniowych oraz o urodzinach, które są odhaczone, dlatego ta pozycja tutaj jest niewidoczna. Mogę również zaznaczyć, aby te alerty były stosowane domyślnie na tym komputerze. I w ustawieniach zaawansowanych są checkboxy. Czy nasz kalendarz ma obsługiwać strefy czasowe? Następnie jest pokazuj wydarzenia w widoku roku. No to włączę podgląd roku i teraz nie widać mojego wydarzenia, które jest osiemnastego marca. Zaznaczę ten checkbox I faktycznie osiemnastego marca zmienił trochę swój kolor. Wyróżnia się na pewno spośród pozostałych dni. Mogę włączyć, aby aplikacja pokazywała mi numery tygodni, a następnie otwierać wydarzenia w osobnych oknach. I ostatni checkbox, pytaj przed wysłaniem zmian w wydarzeniach.